Tak, skupmy się na bitwie, która teraz będzie, a nie. Oh, jazda.
Tak jest, skupienie.
To podstawa. Dobra, robimy tak, chiefami jedziemy
Poczekaj, Poczekaj.
Czekaj, czekaj.
Ech, znowu was nie wczytało. Dobra, chiefami jedziemy sobie wszystkimi na górkę. Tutaj od tyłu. Podjeżdżamy tam powoli ogarniać.
Andrzej, Jarek puścił.
Dwie V K plus dwie trójki tutaj.
Mhm.
Tam sobie bronicie tego przejazdu. Trzy mausy tu z tyłu za wami na trapa, tylko żebyście byli niewykryci cały czas. 60 TP wiedź w to okienko. Bolo mieć sobie tutaj na ten róg i tam zastępujesz tą czwórkę, co tam zwykle była i spotujesz.
Pierwszy strzał z HK, co nie?
No oczywiście. Kurde, 21 na tych dużych płytach. 2,5 HP.
No to 30 się rozpędziłem. Chiefem 33. Jest okej.
42 się jedzie na płytkach. A ty masz ciężkie?
42 na
No, ma ciężkie.
Okej, tak jak u nas.
Czyli podzielili.
Mausami bez spota, cały czas tam schowani w rogu i tyle. Dopiero jak wyjadą na nasze.
Spokojnie.
Spokojnie, na razie ten, o, pałkami z haeczków.
Zobaczcie, zupełnie inne czołgi nie niż mieli.
Ta, no to
Oczywiście, to mówiłem.
Nie, tak, ja wiesz, to było do
normalne na tej
A możecie gdzieś tam budować
przewidzenia.
Tym chiefem, Drum, ty tam źle pojechałeś, nie wychylaj się tam w ogóle.
samochód?
Rudy, cofaj.
Albo dobra, Drum, ty wyjedź tu, lekko na wieżę, tak żebyś mógł cofnąć, żeby cię od boku nie wybili, a my się tu nie wychylamy na razie.
Ale
5 czołgów widać, 10 jest na górce. Przegramy tam.
Dlatego na razie nie wyjeżdżamy.
Dokładnie, nie popełniajcie tego błędu.
Drum spotnie i później się do nas wycofuje, a my tutaj tak jak...
Dobra, są, trzeba wycofać.
Oni muszą
Zawracamy i uciekamy. Dobra.
Faza.
Fałki i trójki pchacie do przodu.
Mhm.
Mausami już tak dostaniecie spota, podjedźcie w ich miejsce tutaj do osłony.
Mhm. Podjedźcie tutaj, żeby przytrzymać tą uliczkę, tutaj tą uliczkę, żeby zjeżdżali.
A my gdzie dalej jedziemy?
Chiefami się bunkrujemy w tym kwadracie.
Mausami pilnujemy tą uliczkę, tak?
Zobaczymy, co oni zrobią.
Tak, tutaj, żeby nie wyjechali na plecy.
60 TP musi uważać, żeby nie dostać z góry, nie?
Kończycie sobie tam tego 60 TP, tylko nie wyjeżdżajcie bokiem pod chiefa.
Mamy robotę.
My w tej ulicy, stańcie tu, chiefami stoimy, stoimy.
2, 6, 8, 4 objeżdżę Ebolę.
Poczekajcie, poczekajcie. Dobrze, Ebola sobie poradzi, cofnij na tego 264.
Nie poradzi sobie. Wstaje.
Raszują 7.
Strzelił, strzelił.
Dobrze, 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 niech raszują. Tego 60 TP musicie szybko kończyć. Ej, chiefami nie rozjeżdżajcie mi się!
Fisz... Skończ.
Mamy stać w tym kwadracie bez wykrycia.
Ale
Czekać.
Dobra.
I spokojnie, spokojnie teraz, spokojnie. Oni wracają.
Ebola Dobra, wszystkimi chiefami
Góra zrotowała.
znowu robicie zamieszanie.
dojeżdżamy tutaj.
To możecie porobić, to poróbcie.
Dobra, jedźcie tymi trzema tam porobić. Resztą za mną, dojeżdżamy tu pomóc.
To już jest za późno, Fiszu, bo Chrisa już nie ma.
No dobra, no to jedźcie tam.
Mausami pchajcie.
Gdzie pchajcie? DK?
Jedziemy, jedziemy.
Mausami podjedźcie i tego na środku wyjmujemy.
Tu Johnny za mną!
I chiefami też podjeżdżamy i wyjmować tego 277.
Tak zasłoniłeś się.
Pomóżcie z tym chiefem tutaj, chiefem mi na blisko podjeżdża.
Dobra,
Ten środek trzeba wyczyścić.
Środek.
Ściągamy środek chiefami, wjeżdżamy w środek 277 robić. I na dupę tego chiefa, dobijamy tego chiefa, co tu jest na Jolo sam. Dawajcie, dawajcie tu do mnie chiefami, szybko.
Robimy tego 277, to on jest sam, on się nie wycofa już.
Beczka.
To szybko zróbcie, to zróbcie, drugą stronę lewą. Cofamy gumi. Kastang, cofamy, ja tu sobie za zaspę jadę.
Dobra, dobra, uspokójmy grę, beczki teraz.
Faza, weź zrób wrak albo po prostu... Nie, nie.
Przede mnie, Adamos, wyjdź przede mnie.
Gumi, czekaj, czekaj, bo mi będą bili.
Dobra, Już.
Za darmo.
Beczka, beczka.
Kermit, bo mnie ruszasz.
Sorry, sorry. Muszę zająć pozycję taką.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, muszę się tam schować. Wjeżdżamy.
Dobijesz drum?
Przyjmij bułę i jedziemy.
Dobiję, dobiję.
Lecę macie.
260.
Dobra, jedziemy.
Musimy przejąć inicjatywę, wy tymi chiefami jedziecie cały czas do przodu na tą ebolę. Maus trzymać tam, tym mausem co ty tam robisz całkiem z tyłu, dojeżdżaj, ty masz HP.
Kastang bić.
Kurde ten, raszują.
Musicie to zrobić, szybko.
Mausem Johnny dojeżdżaj.
Dobij Kastang, dobij go, celnie, celnie.
Ciężki pancerz mam.
Powinieneś cały czas jechać.
Wcześniej jechałem na tym.
Dobra, chiefy, ale w trójkę, to ebolę.
Plecy, plecy, Johnny, plecy mam.
Na razie nie jest źle. Zdejmujecie 277 z pleców. Gumi, odwróć się 277.
Dobra, ja potrzebuję tutaj wsparcia.
Beczka jest na dobicie, tam TPK spróbują dobić.
Adrian, beczkę musisz.
Adrian zrobi
Beczkę ci bierze.
Wyjedzie na plecy i wyjedzie, hopek.
Zaraz beczkę dobiję.
Mausem dobijaj tego 277.
Tak, ładuję.
Johnny 277 na gumi już na tego drugiego.
I 260.
Dobijamy czołgi, dobijamy.
260 i będzie git. Johnny, jedź cały czas, ty masz HP.
Beczka.
Dobry, Adrian.
Jezu, Johnny, musisz cały czas
Jedź Johnny, jedź Johnny, jedź, jedź, jedź. Johnny, jedź, jedź.
Strzelaj w ruch.
Dobra, cisza.
Czy na tym kanale może być trochę ciszej?
Cisza.
Oczywiście.
Burdel, nikt się nie słucha, nie?
Ebola.
Uff, bardzo ładnie. Ebole, ebole czyścić.
277 na dobicie jest drum.
Bardzo ładnie, Gumi.
Johnny, nie może być tak zachowawczo.
Mniej gadania, bo
Ciusia, wyjeżdżam, chcę przysnajpić we wrak.
Ebole. Pięknie.
Gumi, chciałem cię przeprosić, że cię dwa razy popchłem, wiesz? Przepraszam.
Dobrze, już spokój.
Przegląd mapy.
Ludziki, już spokój, wygrana.
Dobrze, że graliśmy przeciwko słabym.
Pierwszy raz jechałem tutaj na środek. Zanim się tu obróciłem, minęło 20 sekund.
Bardzo ładnie.
Dobrze, spokojnie.
Byli tacy słabi.
Było zamieszanie, jest dobrze.
Wygrajmy to i tyle.
Rzucili
Dobra, co mamy? Mausa mamy 260.
Walkowera mamy.
Wygraliśmy. Orsk wygraliśmy.
Wygraliśmy Warkowerem, dobrze.
Dobra.
A ja myślałem, że to przez to, że nie dałem
Cio. E4, na spokojnie tutaj sobie jedzie. VKK razem, ale nie idziecie dalej, tak jak wczoraj, żeby nie popełnić tego błędu. Tutaj po prostu stoicie razem, mouse, HP trzymasz. Po prostu tu się gdzieś ustaw i HP trzymasz. Wszyscy reszta górka.
907, udawaj, że jesteś barczatem.
Zarzuć sobie pelerynkę i wołaj jasem netoperek.
O ne, i ten netoperek.
Nepo.
Przecież specjalnie chyba szał przyszedł zapytać, jaką mamy bitwę.
No.
I tak.
Szołota.
No, znając życie to nie pojadą na górkę, jak standard każdy klana, więc...
Kuźwa, dinozaury
Co z nami będzie?
Oni będą mieli same mausy.
Cicho.
I setki, bo to są dinozaury.
Dobra, Chrystu, zróbmy tak, bo oni będą ten, ukrywasz się po lewej stronie, ten kamyczek sobie zajmujesz, lewa strona kamyczek. I wszyscy na prawo, chieftainy w prawo, wjeżdżacie tam i od tej strony chieftainy gracie.
Ej, w końcu zdołałem się przytulić do Jarka.
Od prawej strony, tutaj, od prawej strony tutaj się trzymacie. Z beczkami, a wszystkie chiefy dołu. Od razu przestrzelać go.
Ładnie.
No i co, ja trafiłem, Fishmall trafił, a reszta?
Ja też trafiłem, tylko mi nie polosowało.
No
Ja nie miałem ten.
Reszta była za nami, nie miała bicia.
Dokładnie. On ucieka.
Spokojnie, spokojnie. Nie, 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 tylko chiefy muszą tam dojechać. Na razie nikt się więcej nie wychyla.
Ale może wyświecimy coś tu pod, nie?
Chiefy tylko grają, chiefy.
Cofamy chiefami z dołu.
Spokojnie, spokojnie. Beczkami cofamy się. Adrian, muszą po nas wjechać.
Tego na 1300.
Tego 1300.
Ej, ale nie, to tam. Ej.
Dobra, objeżdżać ich, objeżdżaj! Kicia, objeżdżaj.
Im plecy.
Objeżdżaj, szybko.
Objeżdżamy, objeżdżamy, Adrian wyjeżdża.
Jarku, tego kończymy.
Za późno tam wjeżdżacie. Za późno.
Szybko, szybko wjeżdżać, wjeżdżać. Dobra, do przodu tymi chiefami musimy dobijać tamtych dwóch. Jeszcze jeden na
400, 400, 87.
Dół ruszył, dół ruszył.
Starana go. Starana go nawet.
Kończcie, kończcie, kończcie czołgi. 277.
Dobijać.
900.
500.
900. 71.
Cztery czołgi wziąłem na siebie.
277 to
Kończcie czołgi.
900.
Cofaj, zrobiłem ci miejsce.
Kończmy czołgi, kończmy czołgi. 277 dalej żyje, czemu każdy...
Zginęliście.
Bo każdy bije z innego.
Ja. Drum, masz.
Na 9, 8 jest dobicie.
98. Dobicie 98. Fryta, kurwa, 98.
Jakim cudem to nie idzie? Dół musi wygrać i tu górę musimy, musicie to kończyć, to jest na razie jest okej.
Ale Johnny, a ty dojedziesz dzisiaj?
A cały czas jadę.
No, to chyba nie bardzo.
Adamo, skończ.
To zobacz, gdzie jestem.
Kermit, nie masz pestek?
Nie mam, kończyłem właśnie. Kolejny magazynek. Dobra, na mnie zmarnowali pestki, na mnie zmarnowali pestki, kończcie.
No, dobijajcie. 907 cofnij, żeby żyć i beczkę sobie bij.
Johnny, dobijaj.
Ten dół musi jak najszybciej wygrać.
Przed chwilą strzeliłem 7 sekund.
Johnny, kończ. E4 jest groźniejsza.
Czemu strzelasz tego, co ma więcej?
Jedź, Adam, Adam,
Na dole strzelałem.
No właśnie, kurwa.
Ładnie. I ta E4 przód się.
Kurwa,
Sklej się z nim, sklej się z nim i bok wieży. Ładnie, dobra, i teraz na kapa musicie jechać.
No nie, nie na kapa, muszą bronić naszej bazy, no. Musicie się skampić tu na rogu i na nich czekać, tak żeby was nie objechali.
No.
Ile oni mają HP?
Jakim cudem my na tyle chiefów z jakimiś gównianymi 277 przegrywamy?
Obiekt 1500.
Kastang, zajmij sobie tu pozycję jakąś, ja wyjadę mausem tu.
No ale bez jaj te gówna ładują dwa razy tyle co my. I nie przebijają połowy.
Daliście dupy na górce, no co?
Zdecydowanie.
No zdecydowanie daliśmy.
To brak fokusa kompletny
No na pewno nie chiefy, bo ja zginąłem pierwszy, przyjmowałem wszystko.
No ale odbiłeś pewnie wciul, nie?
Nie wiem, coś tam odbiłem.
Dobra, ostatnia nasza.
Coś tam zadałem.
Kacang, czemu nie strzelasz?
Jak ja tylko co wierzę widzę.
Dobra, dobra, zbunkrujcie się, oni będą musieli ruszyć. Jest ich trzech, jeden was objeżdża na pewno.
Kastang, tu jest jeden, reszta nas objeżdża.
No wjeżdżają was.
No to mausem obróć się.
Do tego rogu możecie tu się
Ale jeszcze są daleko.
No to może
Johnny, chodź tutaj do mnie do rogu, tu.
Nie do tego, tu do ściany. Johnny, przed tobą. Tam w tą ścianę wiedźcie, żeby z jednej strony musieli wyjeżdżać.
Jedź do przodu, Johnny.
Johnny, kurwa, tak to was objadą z pięciu stron. Dobrze.
No takie tak już chiefa widzimy, więc no.
Dobra, dobra. Czyli będą grali normalnie.
Grają to, co wszyscy, Czyli chief okienko. Tam 60 TP uważaj, bo będziecie się
A, Mausy już dostały spota.
Jak znikniemy, możemy zrotować.
Okej, to jak jadą torów, mausami przygotujcie się do cofnięcia na backup.
Ta jest w ogóle
Nie, nic, spoko, spoko.
Cały czas tam stoicie. Ustawcie się tak, żeby mieć blisko cofać na backup ewentualny.
Z Gumim razem graj.
A my tu lekko, tylko się lekko wychylamy i stoimy w tej ulicy chiefami. Ilu nas tu jest? Sześciu, nie? Pięciu, czyli jednego mniej znowu.
Dziadek, trzymasz się blisko kici.
Dziadek bez spota. Cofaj.
Bardzo blisko kici?
No tyle, ile ci pozwolę trzymać.
To ja Gumi jestem za tobą.
Dobra, Chiefa jak możecie.
Ja.
Dobra, grają drugą stroną, dobrze jest na razie. Nie, jadą też w górę.
Jest Chieftain.
Dobra, niech on se tam będzie.
Więcej.
277.
277.
Tam jest, ich może być więcej.
Nie pokazujcie się, ale po co się pokazujecie? Miał się jeden czołg pokazać, dwa czołgi, a wy się wszyscy pokazaliście.
Dziadek, nie, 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 nie
Kurwa się pchacie.
No nie, tam musicie ten, tam gdzie ostro.
Dobra. Uważaj, 60 ucieknij już stamtąd i się gdzieś schowaj.
Proponuję coś tu zająć i tutaj.
Cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie! To jest bez sensu.
Cofami, chiefami wsteczny i uciekamy w dół.
Wszystko, Tu 60 TP uważaj, tym 60 TP uważaj, bo z górki mogą cię bić.
Jak właśnie, Chciałem to powiedzieć.
Będą raszowali nas.
Raszują na nas, przestawcie się już.
Nie, już a trójką patrzę.
Chrisu, chodź, porobimy tą ebolę.
Pierwszemu traka.
Weźcie, ucieknijcie, ucieknijcie.
Czekam, ej, cofać, cofać tą uliczkę.
Tymi mausami powinniście jechać do przodu.
Mausy! Cofamy, bo to nas wjeżdża, mausy już się ustawić na fokus.
Dół, w dół, Fryta, w dół.
Ale jadę przecież
W dół, w dół, w dół.
I tu się bunkrujemy. Fokus pierwszego, co wyjeżdża.
Bardzo ładnie.
Pięknie.
No tak, Kurwa.
Kolejnego.
Od razu magazyn amunicji.
Cofamy, cofamy, chiefami, chiefami, odblokujcie mnie i cofamy.
Johnny, cofaj tu do mnie, jak możesz.
Kolejne przejeżdżają.
Cofamy, cofamy, żeby to na przejeździe dostawało.
Piszę,
Lewą stronę mi drum drum pilnuj.
Dobra, blokujecie.
Ebole środkiem do was jadą.
Piszu, cofaj, piszu.
Pilnujcie mi lewą stronę, drum drum, żeby mi na gąsce nie postawili.
Cofaj, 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 cofaj cały czas. Cię schowamy. Mausami Wycofać się i to bić od boku, Chiefa na 800.
Magazyn, no to prawdopodobnie. Musicie tam wjechać.
Cofaj, Jarek.
Nie mogę, bo jestem na traku, dobra. Już
No, Chief. Weźcie drum drum jakoś coś tam.
Ale to ile strzelę razy? Strzeliłem, za każdym razem jak przyjeżdżali. Oni przyjazdem i strzelali, wiesz.
No to teraz będzie cross.
Pomocy!
Kici pomóżcie. Dobra, Jarek, cofnijcie się, cofnijcie.
Cofnąłem się i co?
Jarek był tego 277.
Ja mam wszystko
Trzeba pomóc, my tu musimy... W ogóle czemu ta strona przegrała, jak... Dobra, trzeba uspokoić grę.
Powiem ci tak, broniłem się przed ebolami. Tu z tej strony, a z tej strony cify mnie robiły jak chciały.
Wyjedź kapa chociaż, wyjedź kapa, żeby on nie miał się zastosować. Wyjedź kapa, spróbuj.
Kasta, kicie, chroń. Po lewo. Chiefa na kapie.
Brawo.
Już nie strzelę.
Tego z tyłu najlepiej.
A, magazyn, pierwszy strzał, okej. Bardzo ładnie.
Ja pierdolę. Co my gramy?
Już bez naprawki jest.
300, 300 HP. Patrz tam.
No na tej mapie gramy piach, nie? No to... Masakra, że do czterech oni wyjeżdżają jolo.
Myślę, że niepotrzebnie zjeżdżaliśmy. Ten dół mogły mausy podjechać pod górkę. Wtedy oni by nie zjechali.
Mausy by na dojeździe wydoili, to... Mausy to jest kwestia czasu jak zginą, to są czołgi bez pancerza.
Nie wydoiliby. Nie wydoiliby. My byśmy przytrzymali tą górkę, mausy by dojechały i byśmy mieli większy fokus, tak większą
No ale Jarek, przynajmniej 5 czołgów jechało od torów.